Dzień dobry, Dorota Nyk, Studio MyGlogów. Naszym gościem jest dwudziestojednolatek z Głogowa, teraz student z Krakowa, Adrian Pacuszka, zwycięzca teleturnieju Milionerzy. Co prawda miliona nie wygrał, dwieście pięćdziesiąt tysięcy to też dużo. Jak to było, panie Adrianie?
To było naprawdę niezapomniane uczucie i szczerze powiedziawszy, przebiegu tej gry nie pamiętałem do momentu, kiedy nie wyemitowano odcinka. Kiedy usiedliśmy z dziewczyną i obejrzeliśmy oba odcinki, to wtedy przypomniało nam się, jak wyglądały tamte, tamte dni, jak wyglądał czas przygotowań do nagrań, jak wyglądał czas nauki.
Bo tylko powiem, że cały Głogów zamarł przed telewizorem, oglądając Polsat pierwszego i drugiego września, bo wtedy, wtedy właśnie emitowano odcinki z panem, ale pan już wiedział, jak to się zakończy.
Wiedział, jak to się zakończy, no ale właśnie są pewne względy, z, z, przez które musimy zachować tajemnicę, także żyliśmy z tym w ukryciu.
Tak, nie mógł pan zdradzić. Tak.
Szczerze powiedziawszy, bardzo się cieszę, że to właśnie poleciało drugiego i trzeciego września, bo mm, chyba krótko musieliśmy trzymać tą tajemnicę. To znaczy milionerzy w tym sezonie mają aż pięćdziesiąt sześć odcinków, więc niektórzy muszą z tą wiedzą, dobrą lub złą, długo czekać.
O. Długo czekać.
Tak.
A pan niedługo czekał. A teraz może pan zdradzić, kiedy pan w ogóle wziął udział w tym programie? Kiedy były nagrania?
Pomidor, nie mogę tego zdradzić niestety.
Pomidor. Mhm, mhm.
Natomiast był to bardzo szybki proces i jeżeli ktoś chciałby się do Milionerów kiedyś wybrać, to polecam ze względu na to, że kontakt z produkcją jest bardzo dogodny i ten proces jest bardzo przyjazny dla uczestnika, jeżeli chodzi o castingi, jeżeli chodzi o zgłoszenia. Myślę, że poszło to bardzo sprawnie i szczerze powiedziawszy trochę wyprzedziło to nawet mnie, to znaczy ja nie zdążyłem dogonić mentalnie tego, co się wydarzyło na przestrzeni tych kilkunastu tygodni.
Ale jednak nie każdy może brać udział w Milionerach, nie każdy by się tam dostał tak jak pan, bo pan musiał się wykazać jakąś niesamowitą wiedzą, erudycją, no i też umiejętnością zachowania się tam w tym programie. Proszę powiedzieć, czy pan ćwiczył, czy no jakie pan ma doświadczenie w ogóle w tej dziedzinie?
Nie mam żadnych doświadczeń w tej dziedzinie. Pamiętam, że gdzieś w szkole podstawowej, gdzieś w szkole podstawowej był taki powiatowy konkurs, gdzie dziesięciu uczniów z dziesięciu szkół podstawowych w Głogowie rywalizowało w ramach jeden z dziesięciu.
Odwaga tylko.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje jakieś doświadczenie w teleturniejach. Poza tym jakieś takie gry na telefonie czy na komputerze związane z teleturniejami, jakieś quizy i tak dalej. No i ta słynna planszówka, od której zaczęło się to wszystko. To znaczy tak naprawdę na casting zgłosiłem się ze względu na to, że przegrałem zakład we, w domu.
W domu, z mamą, z tatą, z kolegą.
Tak. Ze współlokatorami ze studiów.
A, ja rozumiem.
Yy, mieszkaliśmy razem przez, przez dłuższy czas i graliśmy w gry planszowe. I właśnie pewnego wieczoru, yy, gdy graliśmy w taką planszówkę I Know, która polega na tym, że nie dość, że odpowiada się na pytania, to jeszcze trzeba zgadnąć, czy inni odpowiedzieli na pytania. E, udało mi się wygrać dwie rundy z rzędu, no i współlokator powiedział, że jeżeli wygrasz trzecią, Adrian, to musisz się zgłosić do jakiegoś teleturnieju. To była też taka quizówka.
No i akurat tak się złożyło, że wygrałem też tę trzecią rundę, w związku z czym trzeba było być konsekwentnym i zgłosić się do jakiegoś teleturnieju.
Czyli los tak chciał.
Tak, los tak chciał i los chciał też yy, tego dlatego, że na drugi dzień, kiedy poszedłem na studia, w czytelni przeglądając sobie internet wpadłem właśnie na reklamę Milionerów i na informację o tym, że otwiera się casting.
I to był taki ślepy traf. I pan po prostu za nim poszedł.
To, tak, to musiał być jakiś ślepy traf. E, później bardzo szybko przyszły, przyszły komunikaty od produkcji, że są dalsze etapy e, rekrutacji, no i udało mi się je wszystkie przejść, ale tak jak mówię, to wydarzyło się dla mnie w takim dużym tempie e, i te przygotowania były tak e, błyskawiczne, że dopiero teraz chyba zaczyna do mnie docierać, co się wydarzyło.
Hm. Tak, bo właściwie to można powiedzieć, że był pan tyle od miliona. Tyle dosłownie, prawda?
De facto dwa, dwa, dwa poprawne pytania, tak, dwie poprawne odpowiedzi.
Dwa, dwa poprawne pytania. A jednak ta Elizabeth Hurley, tak, pana, że tak powiem, zaskoczyła. Nie oglądał pan tego?
Tak.
Y...
Pamiętam, że jeden z anglistów w pierwszym liceum puszczał nam piosenkę z tego filmu albo jego fragment. Pozdrawiam pana Tomasza, jeżeli ogląda. I pamiętam, że omawialiśmy w takim dużym skrócie to, co działo się w tym filmie, natomiast nie kojarzę w ogóle tej sukienki, bo nie oglądałem, nie oglądałem filmu i też ta sukienka była niekoniecznie z filmu, ale na premierze, no właśnie.
Nie oglądał pan filmu Cztery wesela i pogrzeb? Na premierze.
Więc tu też taka wiedza bardziej popkulturowa, galowa by się przydała.
Tak, tak.
Natomiast y, mimo tego, że brakowało mi tych dwóch pytań do miliona, to nie żałuję absolutnie niczego, ze względu na to, że mm, łatwo jest to oceniać gdzieś tam po fakcie, kiedy zna się już te poprawne odpowiedzi, kiedy wie się, jakie są następne pytania, ale kiedy siedzi się na tym fotelu, mam takie wrażenie, że przed uczestnikiem jest tylko alternatywa, żeby jak najdalej iść, żeby przepchnąć się najdalej jak się da i ewentualnie podjąć wtedy decyzję albo o ryzyku, albo wycofaniu się.
Ale mówił mi pan, że najtrudniej pod względem takim nerwowym, emocjonalnym było na początku programu, przy tych pierwszych, pier-, pierwszym i drugim pytaniu.
Tak, zdecydowanie. Tam nie ma jeszcze tego progu gwarantowanego, no i największa obawa chyba każdego uczestnika, czyli wyjście z zerem. Nawet kiedy ktoś tłumaczy sobie jakieś wybory co do pytań i co do ryzyka, faktem, że no, przychodzę z niczym, ale wyjdę zawsze z jakąś tam sumą gwarantowaną, więc może zaryzykuję. No tutaj przy tych pierwszych pytaniach to się w ogóle nie stosuje, a po drugie te pierwsze pytania są z kategorii dosyć łatwych i oczywistych dla większości społeczeństwa, więc kompromitacja albo negatywna odpowiedź na takim pytaniu.
Ale z nerwów można się poślizgnąć, prawda?
Oczywiście, że tak. Nawet przy pytaniu za dwa tysiące miałem taką wątpliwość związaną z tą brechą.
Mhm.
Mój tata pracuje na budowie, natomiast ja nigdy nie użyłem tego słowa, nigdy nie słyszałem też o, o bresze.
I tak naprawdę myślę sobie, że gdyby to pytanie było sformułowane brecha to, A B C D i tam gdzieś byłby ten łom, no to nie odpowiedziałbym na to pytanie od razu. Pewnie korzystałbym z koła ratunkowego. Natomiast pytanie było na szczęście sformułowane tak, że wskazywało na to, że brecha to jest wspólne narzędzie złodzieja i włamywa- złodzieja i budowlańca, coś takiego.
Mhm.
Więc pozwoliło mi to na jakąś dalszą dedukcję i też takie trzeźwe myślenie trzeba było zachować. E, miałem chyba to szczęście, że udało mi się dosyć daleko na tym trzeźwym myśleniu dotrzeć.
Co było najtrudniejsze dla pana, jak pan już tam siedział na tym krześle naprzeciwko Huberta Urbańskiego?
Najtrudniejszym momentem była decyzja o wycofaniu się z gry i niepodjęciu dalszego ryzyka. To na pewno. E, zawdzięczam sobie, to znaczy oceniam to jako dobrą decyzję. Uważam, że lepszej nie mogłem podjąć, szczególnie, że w tamtym momencie, tak jak y, było widać, obstawiałem te srebrne łańcuszki, czyli błędną odpowiedź.
Tak, bo to była z-, złota klamra, tak?
Więc y, złote agrafki to były, tak.
Czy złote agrafki, tak.
Y, myślę sobie, że gdybym tam siedział dalej i, i może na chłodno pomyślał o tym, to doszedłbym do tych złotych agrafek, y, agrafek, tak, ze względu na to, że y, Versace jest marką znaną ze złotego koloru, ze złotej sztukaterii i myślę, że raczej jeżeli chodzi o Versace, to, to szlibyśmy w kombinację czarnego i złotego.
Mhm. No tak.
Julia też lubi taką biżuterię.
O.
E, więc może gdybym...
Julia, czyli pana dziewczyna.
Tak jest. E, może gdybym e, z innym podejściem albo z chłodną głową podszedł do tego pytania, no to odpowiedziałbym na nie, ale znowu mogę to oceniać teraz, kiedy jest wrzesień i rozmawiamy o tym już po emisji odcinków. Natomiast w tamtym momencie to, co się liczyło najbardziej, to było odpowiednie podjęcie decyzji przy tym, co wiedziałem wtedy i przy tym, na jaką odpowiedź byłem nastawiony wtedy. Więc nie mam absolutnie żadnych żali. Na pewno chyba dziewięćdziesiąt procent gier w Milionerach można jakoś tam podważyć albo zakwestionować, że coś mogło być rozegrane lepiej, ale dobrze się to robi z pozycji przed telewizorem. Natomiast y, gdy siedzi się już na tamtym fotelu, widzenie jest bardzo tunelowe, byle przed siebie, byle do następnego pytania. Nawet y, kiedy oglądaliśmy ten odcinek przy tym pytaniu za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, y, było takie ujęcie, że kamera leciała nad naszym stołem y, i nad, y, nad tymi pulpitami, gdzie pokazują się te wszystkie pytania.
O.
Ja kompletnie nie pamiętam tej kamery, mimo że ona była dwa metry nad moją głową, gdzieś tam pewnie...
Tak, był pan skupiony, zdenerwowany.
Tak, to jest y, zupełnie takie pozacielesne doświadczenie, nie widzi się swojego otoczenia. Y, W tym sensie, że po prostu jest się tak skupionym, tak y, pochłoniętym przez tę grę, że nie wszystko da się zauważyć, więc na pewno trzeba doświadczyć tego, żeby mówić o tym później y, konstruktywnie. No, a doświadczyło tego na razie chyba tylko osiemset osób w Polsce.
Tak, ale przyszedł ten moment, że pan postanowił się wycofać i już pan wiedział, że wygrał pan dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Co pan wtedy myślał, jak się pan czuł?
Y, Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, jak się wtedy czułem. Na pewno byłem e, bardzo uradowany z tego, kiedy Hubert wypowiedział te słowa, bo on musiał, musiał to wypowiedzieć. E, I kiedy, tak naprawdę, kiedy dotarło to do mnie znowu, kiedy oglądaliśmy ten odcinek i kiedy zobaczyłem na dole ten pasek, zaraz później e, wyszedł post Polsatu z tym moim imieniem, nazwiskiem, zdjęciem i kwotą.
Tak, bardzo się pana występem chwalą.
Tak, y, cieszę się bardzo z tego powodu. Mam nadzieję, że dostarczył oglądającym świetnych emocji i, i też stresu. E, myślę, że bardzo fajnie, że to jest poufne ze względu na to, że wszyscy mogą przeżyć tę grę razem z nami i, i, i zagrać od początku, emocjonować się od początku, nie wiedząc, co się działo. E, więc z tego, co mi wiadomo, Głogów też obserwował.
Tak, obserwował bardzo. E, I teraz na pewno się zastanawiają ludzie, bo pan jest studentem, młody, młodym człowiekiem, ale też pan pracuje, prawda?
Tak. Tak.
E, pracuje pan w kancelarii adwokackiej, studiuje pan prawo.
Mhm.
E, I się ludzie zastanawiają, no co pan z tymi pieniędzmi zrobi?
E, szczerze, to jest kwota, której nigdy nie widziałem na oczy na moim koncie. E, do tej pory widziałem tam maksymalnie jakieś oszczędności rzędu dwóch czy trzech wypłat w kawiarni, więc to, to nie były duże kwoty.
Bo pan pracował w kawiarni jako barista.
E, tak jest. Jeszcze, jeszcze kiedy nagrywaliśmy, to, to tak.
To powiem.
E, tak też jest powiedziane w programie. W programie w ogóle zostało wyemitowane, że szukam pracy prawniczej, a przy emisji już ją miałem i w kancelarii e, zgaduję, że mecenas, który, który ją prowadzi, oglądał serial, oglądał program, słysząc, że ja mówię, że szukam pracy w prawie, a już ją znalazłem.
A. Już pan pracuje. Mhm.
Tak. Jeżeli chodzi o tę kwestię przeznaczenia pieniędzy, to nie da się tego opowiedzieć jednostajnie i, i nie da się tego rozłożyć na jedną kategorię, no bo to są fundusze gigantyczne dla osoby w takim wieku.
Co pan zrobi? Mhm.
Natomiast uznałem, że na pewno nie będzie lepszego momentu w życiu niż końcówka studiów, niż dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata na podróżowanie. E, więc na pewno dużą część tych funduszy chciałbym przeznaczyć na takie podróże, które będą niepowtarzalne, których e, trudno będzie doświadczyć gdzieś tam na późniejszych etapach życia. I to będzie taki pierwszy cel. Drugi cel jest związany z tym, że poszedłem do szkoły trochę szybciej niż wszyscy moi rówieśnicy z klasy i w momencie, kiedy była druga klasa liceum, wszyscy mieli osiemnaście lat i robili prawo jazdy, ja miałem lat szesnaście siedemnaście. Kiedy przyszedł czas na moją osiemnastkę, to, wypro- to wyprowadzałem się na studia i pracowałem w pizzerii w Głogowie na pierwsze czynsze na studiach.
Mhm.
W związku z czym nigdy nie było takiej sposobności, żeby zrobić to prawo jazdy yy, i zdobyć tak ważne uprawnienie.
Mhm.
Więc na pewno zainwestuję też w prawo jazdy i w pierwszy samochód. To jest dobra sposobność i dobry moment na wykorzystanie tych pieniędzy. Trzecią taką transzę chciałbym przeznaczyć na swój rozwój taki zawodowy.
Żeby być pełnomocnikiem przed sądem, tym takim w todze, tak jak ich kojarzymy, trzeba zdać egzaminy na aplikację.
Tak.
Trzeba przejść tę aplikację i również ją zaliczyć.
Bo chce pan, by, chce pan być adwokatem.
Jeszcze nie wiem dokładnie, czy adwokatem, czy radcą prawnym.
Mhm.
To są bardzo podobne aktualnie zawody, różnią się w zasadzie tylko kolorami togi. Kwestia tego, kto dołączy do drużyny zielonych i niebieskich, zawsze tak się mówi. Natomiast te egzaminy trochę kosztują, przygotowanie się do nich również.
Tak.
Dużo kosztują materiały do przygotowania się, więc na pewno część z tego chciałbym.
I trzeba mieć też ogromną wiedzę.
Trzeba mieć też ogromną wiedzę i jakby umiejętność pochłaniania jej, bo to są tak gigantyczne stosy książek i pytań, testów, że nie da się tego wkuć, trzeba jakoś się w tym poruszać.
Mhm.
Więc to będzie taka trzecia transza. Czwartą transzę obiecałem siostrze i tak jak powiedziała, yy, tak jak powiedziała w, przy pytaniu za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, powiedział, że jak wygra, to kupi mi samochód.
O, to pan dobry brat jest.
<laughs> Także yy, przywieźliśmy jej do Głogowa na osiemnaste urodziny taki własnoręcznie wypisany bon na odpowiednią kwotę yy, i, i to też dostanie w pewnym sensie odprowadzone za gigantyczne wsparcie, którego mi udzieliła przy tym programie.
Mhm.
No i zobaczymy, co będzie dalej.
Wsparcie mentalne i w postaci też swojej wiedzy. Pytał ją pan o coś, siostrę?
Bardziej wsparcie mentalne.
Mhm.
Ćwiczyłem z jakimiś tam oprogramowaniami, ze sztuczną inteligencją. Czytałem bardzo dużo, jeżeli chodzi o Wikipedię, natomiast siostra zgodziła się pojechać i była z nami podczas tej podróży. Stresowała się też przeokropnie. No i nie mogliśmy na siebie spojrzeć, co było taką trochę karą.
Karą.
<laughs> Tak. Hubert Urbański ostatnio e, nagrał taki, taki filmik, w którym powiedział, że e, uczestnicy nie, ma, nie mogą kontaktować się w żaden sposób z publicznością, więc nawet w odcinku było widać, kiedy pozwolił mi tylko po zaznaczonej odpowiedzi się odwrócić do dziewczyn i e, spojrzeć na siebie chociaż na chwilę.
Panie Adrianie, bo pan mieszka, studiuje pan i teraz pracuje także w Krakowie.
Tak.
Przyjeżdża pan do Głogowa w odwiedziny, do rodziny, jak rozumiem, od czasu do czasu.
Tak.
I właśnie muszę tutaj zdradzić, że właśnie dzisiaj jest taki dzień, że pan pierwszy raz po emisji tego programu przyjechał do Głogowa i od razu do studia MyGlogów.
Tak jest.
Dzięka, dziękuję panu bardzo, że pan nas odwiedził. I proszę powiedzieć, jakie emocje, bo pan mówił, że ludzie pana rozpoznają na ulicy, że wszyscy tak emocjonalnie do tego podeszli, że tak radośnie i życzą panu wszystkiego najlepszego.
Emocje, jeżeli chodzi o ten przyjazd do Głogowa, są cudowne. Nie czuję się absolutnie jak jakaś gwiazda, <laughs> która, która wraca gdzieś do jakiejś wsi, bo to absolutnie tak nie wygląda. Jestem dumny z bycia głogowianinem i bardzo zależało mi na tym, żeby to podkreślić w studio. Nawet y, któraś z redakcji ogólnopolskich napisała, że grał Adrian Pacuszka z Krakowa i bardzo mnie to zirytowało, bo nie jestem z Krakowa, mieszkam w Krakowie tymczasowo y, i nie wiemy, jak to będzie dalej. Natomiast w Głogowie, z tego co mi wiadomo, z tego co rodzice też przekazywali, znajomi, emocje są fantastyczne. Widziałem bardzo duży odzew, jeżeli chodzi o, o ten występ w Milionerach.
Wysiadając z pociągu na dworcu spotkałem jedną ze swoich przyjaciółek, które czekały pod telefonem podczas gry, moją polonistkę z liceum, panią Beatę.
Mhm. O.
E, Przywitaliśmy się, zaraz ktoś pogratulował mi i powiedział, że świetna gra.
Czyli mnóstwo ludzi widziało ten program.
Poszliśmy... Na to wychodzi. Poszliśmy sobie do kiosku pod liceum numer jeden kupić gazetę Głos Głogowa, w której dzisiaj ukazał się artykuł. Znowu ktoś pogratulował, no i wychodzi na to, że Głogów oglądał, Głogów śledził i rozpoznaje. Naprawdę jestem za to wdzięczny i wszystkim Państwu, którzy oglądają, bardzo dziękuję za wsparcie, które gdzieś tam w formie tych komentarzy, serduszek, lajków.
Podobno pan bardzo dużo dostał e, różnych wiadomości.
Tak, naprawdę. I odezwało się takie spektrum osób, którego bym sobie nigdy nie wyobrażał. Jacyś znajomi jeszcze z piaskownicy pamiętający mnie. Coś naprawdę cudownego i, i polecam wszystkim takie doświadczenie.
Dziękuję panu, panie Adrianie, za to, że odwiedzi-, odwiedził pan naszą redakcję, że tutaj jest pan z nami w tym studiu. E, I życzymy panu szczęścia. Dalej.
Bardzo dziękuję. Jeżeli jest jeszcze coś, co mógłbym powiedzieć, to na pewno chciałbym poradzić wszystkim, żeby byli czujni w pewnym sensie. To znaczy, jeżeli jest coś, co chciałbym, żeby wynikało z tej mojej gry i z tej historii w Milionerach, to taka uważność na świat. Bardzo mocno wziąłem do siebie to, że pozytywne odpowiedzi w programie przyniosły mi takie małe rzeczy, jak na przykład zauważenie ulicy w Głogowie, bo skojarzyłem, że ulica Kadłubka wiąże się z jego błogosławieństwem, a pytanie było o błogosławionego kronikarza polskiego.
Mhm.
E, udało mi się odpowiedzieć pozytywnie na pytanie dotyczące murali w Gdańsku, bo skojarzyłem dzielnicę, a dziewczyna jest z Gdańska i gdy jesteśmy w Gdańsku, to jeżdżą tramwaje na tę dzielnicę. No i e, myślę, że dobrym takim mm, sposobem na życie albo jakąś taką lekcją do wyciągnięcia, szczególnie też przez młodych ludzi, jest taka uważność na małe rzeczy, żeby czasem jadąc pociągiem czy samochodem nie patrzeć w telefon, tylko patrzeć przez okno.
Rozejrzeć się trochę wokół.
Rozejrzeć się trochę po świecie. Gdy widzi się jakiś pomnik, może przeczytać, co to jest za pomnik i za czym on tak naprawdę tutaj stoi.
Co to za pomnik?
Jeżeli coś jemy, przeczytać sobie skład z ciekawości. No zajmijmy sobie czasem te oczy czy ten mózg czymś innym niż telefon, czymś innym niż coś nieproduktywnego, chociażby uważnością na, na małe rzeczy w świecie, bo później te kropeczki gdzieś tam można połączyć, a jeżeli nie zaimponować w milionerach, to może zaimponować komuś na randce, albo przy stole, albo przy obiedzie.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie Adrianie, było bardzo miło. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.